Piłka w grze. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni, ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Alvaro Morata. No i teraz zrobił prezent rywalom. Mertens, proszę, jak umie podać. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
No to mamy jeden do zera.
ventuno, Matteo Politano.
Rabiot ma piłkę. I strata. Fatalne zagranie. Pressing się opłacił. Odzyskują posiadanie piłki. Teraz strzał! Ale bardzo, bardzo pewna interwencja bramkarza. Bez problemu. Piotr Zieliński. Di Lorenzo przy piłce. Koulibaly. Mario Rui. Budują tę akcję spokojnie, poszukają swojej szansy. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Piotr Zieliński w swoim stylu wprowadza piłkę w strefę obronną przeciwnika. Kalidou Koulibaly. Zieliński. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce.
Chiesa. Piłka poza boiskiem. Out. Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. Jak to nie wpadło? Bramkarz naprawdę pokazał klasę.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Matteo Politano. Politano? Szczęsny! Pięknie to broni. Pierwsza klasa. Szybkie teraz wznowienie gry. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę.
Popatrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Krótko to rozegrali, a potem świetnie dograł. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
dwa do zera. Gramy dalej. Aleksandro. Dybala. Rabiot ma piłkę. Niepotrzebna strata. Fatalnie zagrał. Szukają okazji, budują akcję. Coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Morata teraz przy piłce. Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty. Gracze Napoli postanowili dziś chyba nie oddawać futbolówki rywalom. Grają dziś naprawdę efektownie, praktycznie od początku dyktują warunki na murawie, a przede wszystkim wykorzystują okazję. Naprawdę będę zaskoczony, jeśli coś tu się nagle wydarzy i nie dowiozą tej bezpiecznej przewagi do końca.
Piłka ciągle w posiadaniu graczy Napoli. Sędzia nie przerywa gry, słusznie. Dries Mertens oddaje piłkę przeciwnikom.
Morata. Cuadrado. Leonardo Bonucci. Alvaro Morata. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Giovanni Di Lorenzo. Politano kontroluje piłkę. Bardzo dobra interwencja. Dybala. Bernardeschi. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Dybala podał teraz niczym Pirlo. Ładnie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłkę.
Rzut rożny, kibice próbują ich zdopingować. Wciąż przegrywają dwiema bramkami. Jak nie teraz, to kiedy?
Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. To może dać im nadzieję. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Nawet powieka nie drgnęła. Parę pewnych kroków i strzał z jedenastego metra, który pokonał bramkarza. Brawo!
E c'è il gol
Aktualny wynik to dwa do jednego.
con il numero dieci, Paulo Dybala.
Fabian Ruiz. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Piłka poza boiskiem. Out. Piłka podana do Politano. Wrzuca piłkę w pole karne. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Podanie teraz do Mertensa. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
Sostituzione in casa Napoli.
Proszę Państwa, zaczęliśmy.
Fuori con il numero venti Piotr Zieliński e con il numero tredici Amir Rrahmani.
Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Dybala.
Entra con il numero sette Elif Elmas e con il numero quarantaquattro Kostas Manolas.
Morata. Federico Chiesa. Cuadrado. Chiesa. Rabiot ma piłkę. Bernardeschi. Morata, to musi być gol! Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Fabian Ruiz. Mertens. Ciekaw jestem twojej opinii, Jacku. Czy zgodzisz się, że przynajmniej do przerwy Dybala ma swój wielki dzień? Mija teraz bez kłopotu. Teraz okazja przed nim. Genialna interwencja Szczęsnego. Bez wątpienia było przewinienie. Będzie rzut wolny. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. I Aleksandro. Rabiot ma piłkę. Bardzo dobrze teraz drybluje. Nie daje sobie zabrać piłki. Fabian Ruiz przy piłce. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Bernardeschi. Dybala. Chiesa. Alvaro Morata. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. Rykoszet. Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola.
To może być ważny korner. Kibice liczą tutaj na wyrównanie. Próbują ponieść teraz swoją drużynę.
Nie, nie tak, źle to teraz wybija.
Si ricorda al gentile pubblico che la direzione dello stadio non può essere ritenuta in alcun modo responsabile per eventuali oggetti smarriti.
Wciąż może coś z tego być. Naprawdę udana interwencja.
Grazie.
Nie utrzymują się przy piłce. Chiesa. Sędzia pozwala grać dalej. I strzał na bramkę. Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwalam.
Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Napoli ma tutaj naprawdę poważny problem z kontrolowaniem piłki. Ale też cóż drużynie przeciwnej po piłce, jeśli wynik na tablicy jest nie po jej myśli. Przy czym ze strony prowadzących to niebezpieczna taktyka, aż się proszą o skarcenie.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Zrobił sobie miejsce, będzie chyba centrował. Fabian Ruiz. Szukają teraz sposobu, by przebić się przez obronę rywala. Zagrywają na dalszy słupek, może być groźnie. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Nie wolno tak wykopywać na oślep, to się nigdy nie kończy dobrze. Owszem, czasem trzeba się ratować, ale przecież można wybić w aut. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznych okolicznościach to jest zdecydowanie zły pomysł i miewa opłakane skutki, jak widać.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Dries Mertens. Politano. I ładnie mija teraz rywala. No, chyba trafi! Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki. Zagranie na klepę, krótko. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Tyle, że za blisko bramkarza ta wrzutka. Bez problemu sobie radzi. Fabian Ruiz. Jest podanie w tercji ofensywnej, bramka coraz bliżej. Ach, przyłożył teraz z dystansu.
C'è un cambio nelle file della formazione
Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie.
di casa.
Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Esce dal campo con il numero nove Alvaro Morata. Entra con il numero diciotto Moise Kean.
Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Piłka znajduje Dybalę. Próba mierzonego strzału, ale tutaj chyba trzeba było uderzyć prosto i pewnie.
Też tak sądzę, tymczasem zawodnik sam sobie utrudnił zadanie.
Koulibaly. Zespół wymienia teraz tyle podań, jakby chciał, by wszyscy dotknęli piłki. Skoro wynik jest dobry i można spokojnie czekać na ostatni gwizdek, to czemu nie? Mertens. Politano. Podanie teraz do Mertensa. Piłka podana do Politano. Dobrze to teraz wygląda. Tiki-taka. Szukają luki w szeregach rywali. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki, ale strzał zablokowany. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa. Termina qui la partita.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku.
Con il numero venti Federico Bernardeschi.
Po to jest ławka.
Entra in campo con il numero
Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Na powtórce widzimy teraz, że to był niemal idealnie wykonany rzut karny. Co z tego, że kierunek uderzenia został odczytany, skoro piłka wpadła tak blisko okienka, że nie dało się tego obronić.
Segnato la formazione di
Na tablicy wyników mamy trzy dwa.
numero dieci.
Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili, mogą zaatakować. Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notosu. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Dośrodkowanie, ale obrońca. I oto końcowy gwizdek, czyli trzy punkty trafiają dzisiaj na konto Napoli.